Ratujmy Kobiety. Obywatelska akcja, którą kierujemy do posłanek i do posłów, aby ponownie zajęli się i rozpatrzyli ustawę o liberalizacji aborcji. Ta, ten projekt ustawy był w, w Sejmie już w ubiegłym roku. Posłowie wrzucili go do kosza. W efekcie nastąpił trzeciego października, czarne protesty w całej Polsce, również w Tomaszowie. I ponownie zwracamy się do posłów i posłanek, aby zajęli się tym tematem, który jest dla nas i kobiet, i mężczyzn w tym kraju bardzo ważny. Startujemy, już wystartowaliśmy ze zbiórką podpisów w akcji Ratujmy Kobiety, którą, jak powtarzam, jest akcją obywatelską. Nikt na, za nami nie stoi. Akcję zainspirowała inicjatywa obywatelska. Wspiera ją szereg organizacji społecznych, również Kongres Kobiet, którego ja jestem w Tomaszowie przedstawicielką. Trzy główne postulaty to liberalizacja ustawy aborcyjnej, dopuszczenie przerywania ciąży do dwunastego tygodnia, edukacja seksualna w szkołach i bezpłatna antykoncepcja, w tym przywrócenie tabletki L jeden bez recepty. Mamy na to sto dni, zbieramy podpisy do dziesiątego października. Akcja jest legalna, każdy może się w nią włączyć, może oddać swój podpis i może również zbierać podpisy. I do tego Tomaszowian, Tomaszowianki serdecznie namawiamy. Komitet Tomaszowski już się zawiązał, już planujemy zbiórki, będą to zbiórki publiczne oraz w punktach handlowych i usługowych, których właściciele, właścicielki wyrazili na to zgodę. Jeśli chodzi o zbiórkę na ulicy, to rozpoczniemy ją już w najbliższy czwartek. Tu na placu Kościuszki młodzi ludzie będą zbierać podpisy między godzinami piętnastą a siedemnastą. Następna zbiórka w sobotę również na placu Kościuszki od rana między dziesiątą a dwunastą. O kolejnych zbiórkach oraz o tym, gdzie można złożyć podpis, w jakim punkcie, będziemy informować na, w mediach społecznościowych i również w mediach lokalnych, jeżeli wyrażą na to zgodę. Dzisiaj powstanie na Facebooku wydarzenie Ratujmy Kobiety, Tomaszów Mazowiecki.